Szczere, uczciwe serduszko, które naprawdę, naprawdę ty jesteś kobietą. Nie wiem, czy pełnoletnią, czy nie, ale, ale powiem tobie, że
Jak pełnoletnia, dorosła osoba, bardzo śliczna i kochana.
jesteś kobietą bardzo śliczną, wspaniałą.
Znaczy jak nie kocham, ale ogólnie osoba kochana.
Tak.
Tak mogę powiedzieć.
Wspaniałą kobietą, która umie współczuć, pomagać dla ludzi innych. Innych, którzy nie spożywają alkoholu, którzy nie przeznaczają takich pieniędzy jak ty, nie mogę na ty powiedzieć, jak pani daje Gosia, wspomagasz na pielęgniarkę moją. Dziękuję tobie. Z całego serca te pieniążki będą przeznaczone dla jej. Obiecuję tobie, że nie przejem, tylko od razu będą przeznaczone dla pielęgniarki jutro. Jutro pielęgniarka przyjedzie o godzinie osiemnastej lub dziewiętnastej. Nie wiem, o której ona przyjedzie, ale będzie, będzie te pieniążki przeznaczone. Zawsze wezwanie do mnie, do mnie już drugie, drugie połączenie jest. Telefon nieznany. Nieznany telefon. O, znowu zadzwonił. Zaraz będzie wiadomo, co rozmawia. Halo. Tak, słucham. Nieznany. Może pan się przedstawić, jak imię masz? Proszę się nie, proszę się nie podszywać się pod moje imię i nazwisko, bo za nazwisko jesteś karany. Wiesz o tym? Wiesz o tym? Proszę, proszę się nie podszywać się, bo to jest wszystko, bo to jest wszystko nagrywane teraz. To jest nagrywane. I będzie dostarczone. Proszę pana, nie. Proszę pana. Proszę pana, nie muszę informować, bo pan bez przerwy dzwonisz. Proszę pana. I proszę pana, będziesz pan co rusz nagrywany teraz. I proszę pana, spodziewaj się pan, że będzie u pana wizyta. Będzie u pana wizyta inna. Będę pana zabierać. Nie chcę z panem rozmawiać. Do widzenia. Nie. Co? To pójdzie na YouTube.
Do czego? Wolniej mów, wo, wolniej mów i wyraźnie. Będziesz dzwonić normalnie, tak? A teraz się przedstawisz? Nie, ja chcę, żeby teraz imię, bo nazwisko możesz nie mówić, bo ja nazwisko nie chcę. Ja już wiem, czyj to głos. Ja się domyślam się. Ja wiem, czyj to głos. I będziesz wywąchany. Starczy, że tylko głos twój jest na dwóch kamerach nagrywany. Na dwóch kamerach. I pójdzie, pójdzie do policji, policja wywącha twój głosik, a prędko wywąchają. I, i pojawił się. Do widzenia. Widzicie? Co za człowiek? Gnębi, nę, nędza, bo to nędza tak robi. To nie człowiek. Ale jest nagrany jego głos i tak dalej. Jest nagrany jego głos, jak on mówi, jak obraża mnie i tak dalej. Człowieku, opamiętaj się, bo po głosie można poznać.
O, tak samo jak Paweł znów trzy filmy nagrał
Z Warszawy.
z Warszawy. Ja w Warszawie, ja w Warszawie nie byłem.
I znowu obrażał. I znowu obrażał mnie. Na pewno. Cieszył się, radował się, że ciebie wziął, że ty poparłeś jego, popierasz. Popieraj! A teraz jeszcze jeden przyjedzie, będziesz pływać promem. Promem tym, co Jan Paweł drugi.
A co, do Szwecji nie mogę pojechać? A co ja tutaj muszę dzień i noc tutaj siedzieć?
Tym, co Jan Paweł drugi pływał promem.
A ja nie jestem jakimś szczurem.
I będzie się radować, cieszyć się. A ty, Kononowicz, rycz, becz, zdychaj.
Będziesz tak nagrywał na mnie, to ucieknę.
Rycz, becz, zdychaj.
Kiedyś ci dzielnicowy powiedział.
Tak. Tak. Już tego dzielnicowego nie ma. Pamiętaj. Poszedł jak myszka pod miotły. Uciekł. Sam. Zwolnił się. Bo jak poszło pismo do Warszawy, zażalenie na jego, to prędko zmykł się. I na komendantkę. Prędko komendantka wywaliła jego.
Raz, dwa poszedł. Nie ma jego tu. Nie ma na żadnym komisariacie.
A to dzięki tobie, tak?
Co?
Dzięki tobie?
Nie słyszę.
Dzięki tobie?
Tak.
Załatwiłeś ich wszystkich.
Ja napisałem zażalenie, skargę i mój adwokat napisał, poparł mnie, współpracownik i poszło do komendanta Policji Głównego Warszawy i komendant główny Warszawy podjął decyzję całkowicie zwolnienie z policjanta, żeby nie miał nigdzie prawa być policjantem. Teraz nie wiem, czy on pracuje gdzieś, czy nie. Może i pracuje, nie wiem, ale nie ma jego. I dalej. Wrócić do Gosi.
Jesteś wdzięczny dla niej, co?
Dziękuję tobie, Gosiu, że pomagasz dla mnie, że współczujesz mnie. Bo inni ludzie tylko umieją rany robić, biedę dla mnie, łożyć do łóżeczka dziecięcego, śmiać się później, okna wymienić bez mego pozwolenia, później żądają zwrot pieniędzy
Dobra, odpierdol się ode mnie, kurwa, wreszcie.
za okno, a nie umieli nawet wyjąć. Jacku, mam pytanie.
Słucham ciebie.
Gdzie ten adres, co miałeś przynieść od okna?
A to na fakturze, tam gdzieś Wojtek ma.
Nie zwalaj, bo jeden na jednego mnie cię zwalisz.
Ja nie wiem, gdzie ta firma.
Ty na Wojtka, Wojtek na ciebie.
Ja już tej faktury nie ma.
No a skąd ja mogę wiedzieć, skąd ta firma?
Wojtek mówi, że ty znalazłeś.
No ale to przez internet, a zaraz ja nie pamiętam.
Przepraszam bardzo, to proszę zobaczyć na internecie. Skąd oni, czy z Białegostoku, z jakiej dzielnicy, z jakiej ulicy i tak dalej.
Oni chyba nie z Białegostoku, co?
Nie, on z łap chyba.
Chyba to łapy były.
Bo samochodem, busem przyjechali.
Wojtek mówił z Białegostoku. Te łapy, aby tylko zamydlić oczy mydłem, tak żeby nie widać było, a żeby Krzysio nie zapomniał. Zapomniał jeszcze Wojtek i ktoś inny, e, Wojtek i jeszcze inny. Chyba ty mówiłeś, Jacek, że całe okno. Okazało się, że nie.
Bo spadło!
Ale które? Bo spadło to okno chyba.
Oka, bo nie umieliście zdjąć.
Ale mnie nie było przy tym.
Przepraszam bardzo. Byłeś taki sam odpowiedzialny jak Wojtek.
Za co? Za okno?
Za cały dom.
A w życiu. Ja tu nie mie- A ja tu nie mieszkam.
A tak. Byłeś, byłeś, to czy mieszkasz, czy nie mieszkasz.
No spadło okno i się pobiło.
Byłeś odpowiedzialny. Kłamaliście przez całe futryny. Nie mieliście futryny nawet wydostać. Widzicie? Widzicie? Co się działo? Chlanie, pijanie
Sranie.
W banie.
i sranie, jebanie.
Wylizanie.
Już ty non stop, kurwa, tak kurwa gadasz na mnie.
Nie ludzie mówili.
Takie głupoty.
Dzwonili do mnie, do szpitala.
Ja mam tutaj dosyć, kurwa, mieszkać, kurwa.
Panie Kononowicz, wypiszesz się prędzej. A jak się wypiszesz, jak lekarze nie puszczali, jak wy namawiali?
Przecież nie ma...
Przyjeżdżaliście i mówili do lekarzów, nie wypisuj. Ściana była kolorowa jakaś, na, na fiolet czy na co pomalowana, a mnie czerwone się wydawało.
Na czole?
A mnie czerwone. Dziękuję, Jacku, że się uśmiechnąłeś.
Ale uśmiechnąłem się, że na...
Dziękuję, Jacku.
On powiedział na czole.
No bo ty mówisz o... Pomolona była ściana na czole. <laughs> Tak powiedziałeś.
Nie na czole, na różowo czy na czerwono, powiedziałem. A mnie w oczach gwiazdki były. Że na gwiazdki pomalowane. Tak słaby byłem w szpitalu, że brakowało, a już mnie by wynosili. Jest takie przysłowie. Jest dzień taki, wtorek.
Czas na worek.
Czas na Krzysia worek.
A środa na loda.
Tak.
A czwartek?
Dalej nie będę mówić tych słów obraźliwych na tygodni, ale jedno przykazanie te dla was powiedziałem. A to wymyślał. Nie będę mówić kto, ale to tylko nie on wymyślał, ale jeszcze inni ludzie też, ale nie wiedzieli, a teraz dowiedzieli się prawdy, szczerości, uczciwości. I wy chcieliście, Pawełek, Meksykano, ciężko mówić i dalsze ludzie.
Na razie nie mogę rozmawiać.
Chcieliście, ażeby mnie położyć do grobu pańskiego.
No wychodzę właśnie, bo Krzysiek nagrywa.
A żeby mnie nie było na tym świecie. Ale Bóg, Pan Jezus, Matka Boska jest silniejsza.
Bo nagrywa.
Jest silniejsze od ludzi, od nas. Oni dają życie. Oni nam życie zabierają. Tam sprawiedliwi, tam ludzie uczciwi. Matka Boska była zapodnięta Duchem Świętym. Porodziła syna, synka swego. Wykarmiła ubogo. Ubogo.
Mówiłem i będę mówić bez przerwy dla was. Bo wy ludzie, nie będę was obrażać, ale za mało zjęliście tych różnych kasz, różnych jedzenia, bo wam brakuje jedzenia chyba. Wam brakuje mleka, maślanki, wam brakuje napojów bezalkoholowych, ale alkoholowych napoi to wam nie brakuje. Widziałem, nieraz mówiłem i to mnie zdziwiło. Starsza kobieta! Dwie butelki wódki na ladzie, pierwsza w koszyku, później z koszyka na ladzie do kasy.
A może komuś kupowała?
Widziałem, jak była już zaczerwieniona.
Na, policz- na policzkach?
A! A gdzie?
A.
I dalsze kupywała. A na zapojkę inaczej kupiła dwie malutkie buteleczki. A dla córki, albo synka, albo wnuczki, bo nie wiem, czy to babcia, czy mama, czy ciocia. Nie spytałem się, dla kogo ona kupuje. Ale szkoda. Ale na własne oczy zobaczyłem. To mnie serce zabiło krwawo, boleśnie. Kobieto, do ciebie mówię. Przypomnij, jak ja stałem z tyłu za tobą. Za tobą stałem w Biedronce
Myślisz, że czuła, że ty stoisz?
lub w Zodiaku to było. W tych dwóch sklepach.
Krzysiek, a myślisz, że czuła, że ty stoisz? Że ty tam jesteś?
Ona spojrzała na mnie. Spojrzała. Ja nic nie mówiłem do niej, ani słowa. Tylko wziąłem przegródkę. Chyba w Zodiaku to było. Położyłem taki drążek metalowy, bo się łoży na ladzie,
Żeby zakupy oddzielić.
żeby, jak powiedziałeś dobrze, żeby zakupy oddzielić, że to tej pani, to moje zakupy będą, do mnie należą. I pomyślałem, co ty kobieto starsza robisz? Zapłaciła za te smaczne dwa napoje szklane, procentowe, bo tam procent bardzo dobry jest. Tam procent nad procentami.
Chcę zakończyć tymi słowami. Kobieto, więcej nie kupuj tego świństwa, bo uczyłaś, spojrzeli na ciebie twoje potomkowie, twoje wnuczki, twoje wnuk, twoje przysz, przyszłe potomkowie, jak powiedziałem, którą zastąpią ciebie. Będą matkami, będą babciami, będą tak robić,
Ja przepraszam.
A proszę bardzo.
jak ty robiłaś. To będą spożywać, co ty spożywałeś. Tak. Nie będą kupować dla, dla swoich dzieci napojów bezalkoholowych, tylko będą sięgać dalej po alkohol. I tak pokolenie na pokolenie idzie w Polsce i na całym świecie alkoholowe.
To jeszcze parę słów do pani Gosi.
Panie Gosiu, to nie do pani było expose, ale było do wszystkich kobiet. Matek, babci, dziadków, wujków, cioci,
Córek.
córek, synów, wnuków, prawnuków, prawnuczek, żeby tego dla swoich dzieci
Tego nie mogę słuchać, kurwa, twoje, kurwa, non stop tego, kurwa, gadanie twoich, kurwa, głupot, ja nie wiem, kurwa.
nie kupowali, żeby byli inni. Gosiu, na zakończenie życzę Tobie dużo zdrówka, bo najważniejsze zdrowie. Najważniejsze zdrowie, najważniejsze.
No to moje jest.
I z całego serca tobie, cie, dla Ciebie życzę dużo, dużo zdrowia, pomyślności, radości w życiu, Bożego błogosławieństwa, bo pieniądz to nie wszystko. Pieniądz tu jest, tu pójdzie, tu jest, tu pójdzie, ale najważniejsze jest zdrowie, charakter najważniejszy. A masz charakter bardzo dobry, za co Ci dziękuję. Niech Tobie i na Ciebie, i na Twoją całą rodzinkę spłynie od Boga, od Pana Jezusa, od Matki Boskiej Boże błogosławieństwo.
A udzielisz jej błogosławieństwa?
Poczułem w swoim sercu, jak te trzy osoby święte Ciebie pobłogosławili. Twoje serduszko. Dziękuję dla ich. Ja nie muszę błogosławić. Udzielili najważniejsze osoby błogosławieństwa. Bóg, Pan Jezus, Matka Boska i Duch Święty. Udzielili Tobie Bożego błogosławieństwa od siebie i ode mnie. Jeszcze raz zamknę oczy swoje, te marne, i słyszę ich głos. Słyszę, widzę ich rączki, ich twarz, nóżki. Jak to, jak ty uklęknęłaś na swoje kolanka i tobie udzielają. Widzę w swoich oczach. I może moje oczy są złe, niedobre, ale Bóg, Pan Jezus, Matka Boska kazał na chwilkę zamknąć mi oczy, że będzie udzielać Tobie, Gosiu, Bożego błogosławieństwa. Dziękuję, Maryjo, udzieliłaś. Dziękuję, Synu Boży, żywy i prawdziwy. Udzieliłeś dla Gosi. Dziękuję, Panie Boże, też udzieliłeś. Niech spłynie na Ciebie łaska uświecająca zawsze, zawsze niech będziesz błogosławiona od tych trzech osób świętych. Ja będę ich prosić, ażeby w dzień i w nocy Ciebie nad Tobą czuwali, żeby nie chorowałaś, żeby była zdrowa, szczęśliwa, życzę Tobie od mego serca. Szczęść Boże, Gosiu, Tobie.